Jak to będzie wyglądało, więc Polacy do spółki z nazistami wymordowali 6 milionów Żydów i być może, nie wiadomo, jakby się to skończyło, gdyby nie Tewie Bielski z pułkownikiem von Stauffenbergiem. Proszę państwa, jak mówi poeta, byłby to przypadek rzadki, a czy w ogóle są przypadki? Kiedy tylko jeszcze nie ochłonęliśmy z wrażenia po liście, jaki sekretarz stanu naszego najważniejszego sojusznika, pan Antoni Blinken, wysłał do Światowej Organizacji Restytucji Mienia Żydowskiego, w tym liście zapewnia o swoim poparciu dla roszczeń majątkowych dotyczących własności bezdziedzicznej, no i tam zapewnia, że na czele listy jego priorytetów politycznych ta sprawa będzie umieszczona. Powołuje się przy tym na ustawę 447 i deklarację terezińską. No i wyraża takie oburzenie, że jeszcze ta sprawa nie jest załatwiona. Jeszcze nie ochłonęliśmy, jak powiadam, z wrażenia po tym liście, a tu już się rozpoczęło. Propagandowe przygotowanie artyleryjskie dla oczywiście realizowania tych roszczeń, dla rozmiękczenia Rzeczypospolitej Polskiej, żeby łatwiej ją było zoperować. Pani Masza Gessen, nie dość że Żydówka, to jeszcze lesbijka, napisała w New Yorkerze taki artykuł, w którym zarzuciła Polakom, że w czasie. II wojny światowej wymordowali 3 miliony Żydów. No to i tak. Powściągliwie na razie się zachowała, bo wiadomo, że Żydów zawsze ginie 6 milionów, a nie 3. Tak było podczas pogromów w Rosji, jeszcze przed rewolucją bolszewicką, kiedy to zginęło 6 milionów Żydów. Tak było potem po tych pogromach, kiedy 6 milionów Żydów z Rosji wyemigrowało. Tu być może nawet ci sami. No i wreszcie 6 milionów Żydów zginęło w czasie okupacji niemieckiej. To znaczy w czasie II wojny światowej. No to 3 miliony, połowę z tego wymordowali Polacy, a kto wymordował pozostałe 3 miliony? No warto na to pytanie odpowiedzieć prawdopodobnie naziści. Naziści wymarłe plemię, takie, którego już nie ma, a które nawet mówiło takim specjalnym nazistowskim językiem, nawiasem mówiąc trochę podobnym do Irdisz, ale to nieważne. No, i ci naziści, według takiej nowej wersji historii, która jeszcze nie jest do końca dopracowana, bo światowej sławy historycy czekają na odpowiednie rozkazy, ale już możemy się domyślić, jak to będzie wyglądało. Więc. Polacy do spółki z nazistami wymordowali 6 milionów Żydów i być może, nie wiadomo, jakby się to skończyło, gdyby nie Tewie Bielski z pułkownikiem von Stauffenbergiem, którzy tych Polaków z razem z nazistami zagonili do Warszawy, mimo, że tam wcześniej dobrzy Niemcy pilnowali, pozamykali tych Polaków w Auschwitz i tak dalej, tam ich pilnowali, ale to nic nie dało, bo Wszystkich się nie dało zamknąć, w związku z tym dokazywali, co, naj, co się zowie. No i proszę Państwa, nie wiadomo, jakby się to skończyło, gdyby nie Tewie Bielski z pułkownikiem von Stauffenbergiem, którzy tych Polaków razem z nazistami zagonili do Warszawy. Oni tam, obawiając się sądu zagniewanego ludu, wywołali powstanie warszawskie, ale to zostali spacyfikowani i potem rozpłynęli się w nocy i we mgle, więc nazistów już nie ma, ale Polacy tu zostali, w związku z tym można ich będzie zoperować, no i pani Masza Gessen tutaj już pierwsze, pierwszą salwę w, tym, w tej operacji propagandowej oddała. Oczywiście ze strona Polska zaprotestowała tam jakiś ambasador, jakiś tam tego, no w ogóle straszne rzeczy. Ale nie tylko strona polska zaprotestowała, bo zaprotestowała również strona żydowska. Muszę tutaj powiedzieć, że ten protest strony żydowskiej to mi trochę przypomina zabawę w złego i dobrego łubeka. Ja to pamiętam jeszcze z pierwszej komuny, bo ja mnie tam kiedyś przesłuchiwali, no to właśnie tak to wyglądało. Jeden łubek był zły, drugi był dobry. No i ten zły łubek to tam krzyczał na mnie skór wysynu, powinienem cię tu zastrzelić jak psa, poczem udając wielkie wzburzenie wychodził, trzaskając drzwiami, a wtedy ten dobry łubek szeptem mówił Panie, to bandyta nie się pan przyzna. Więc trochę tutaj tak samo strona żydowska się zachowuje jak ten dobry ubek, bo pani Masza Gessen przyjęła na siebie rolę złego łóbeka, a tutaj yy, drudzy przyjęli na siebie rolę ubeków dobrych. No i powiadają, yy, pani karcą tam, sztorcują panią Maszę, nie trzy miliony, tylko dwa a może nawet i mniej, ale to też dużo. I pan Konstanty Gebert właśnie ją tak ofuknął, że nie można prawdy bronić przy pomocy kłamstwa. Prawda, to rozumiem, są te dwa miliony, a kłamstwo to są te trzy. No więc jeszcze to nie zostało powiedziane ostatnie słowo, to przecież sprawa jest rozwojowa, także doczekamy się pewnie nowej wersji historii. Jeszcze, jak powiadam, nie została ona do końca w szczegółach dopracowana, bo światowej sławy historycy czekają na y, odpowiednie rozkazy, ale na pewno się doczekamy. Tymczasem, proszę Państwa. Polska pogrągła się w lockdownie. To takie eleganckie określenie tego, że wszyscy jesteśmy pozamykani. To na razie jeszcze wolno nam się poruszać tam w bezpośredniej bliskości miejsca zamieszkania, ale kto wie, czy nie zostanie wydany zakaz poruszania się. No, bo tu już... Największym problemem to są kościoły, bo wiadomo, że kościoły to od samego początku, to było wiadomo, że są rozsadnikiem tej epidemii zbrodniczego koronawirusa. No i tutaj naciski są na rząd dobrej zmiany, żeby pozamykał kościoły. Rząd na razie się waha, bo tak no, trochę jest w dysonansie poznawczym, bo tu Wielkanoc się zbliża, no właściwie to powinien zamknąć te kościoły na Wielkanoc, ale jak tu zamknąć kościoły na Wielkanoc, kiedy 10 kwietnia będzie miesięcznica i rocznica smoleńska i tam liturgie się będą od sprawowały, to trochę by wywołało taki zgrzyt nieprzyjemny, więc rząd się jeszcze waha, ale ormowców się całe stado tam zmobilizowało. No, i chodzą do, po kościołach, sprawdzają, czy jeden wierny od drugiego stoi w odległości 15 metrów kwadratowych. No, ciekaw jestem, skąd ci ormowcy wiedzą, że ci, co tam stoją, to są wierni. Przecież tam część tych publiczności może być służbowo. No, i tu czy oni się liczą do wiernych, czy się nie liczą? Nie powinni się liczyć na dobrą sprawę, ale to proszę Państwa, nieważne, bo. Nie sposób zrozumieć tego nacisku, żeby rząd pozamykał kościoły, gdybyśmy nie przypomnieli, jaka to Ewangelia jest czytana w drugi dzień świąt wielkanocnych. Otóż jest czytana Ewangelia św. Mateusza. No i co św. Mateusz pisze? Ano pisze, że jak już Jezus zmartwychwstał, to rzymscy żołnierze, którzy tam zostali wyznaczeni do pilnowania grobu, przyszli do Jerozolimy i tam zameldowali tym marcy kapłanom co się stało. W rzymskim wojsku była dyscyplina, mimo że to wydarzenie przekraczało granice ludzkiego doświadczenia, oto zdyscyplinowani żołnierze zameldowali wszystkim. No i tutaj ciekawa rzecz, bo o ile jeszcze przedtem arcykapłani mogli, to jest tłumaczenie uprzejme, wyjaśnienie uprzejme, mogli uważać Jezusa za wariata, czy tam jakiegoś uzurpatora, wichrzyciela, no to po meldunku złożonym przez rzymskich żołnierzy już musieli wiedzieć dokładnie, że straszliwie się pomylili. No i co zrobili? Ano, na radę odbyli, widocznie tam jakieś były zdania podzielone, ale po tej naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy, powiada święty Mateusz, żeby rozpowiadali tak, że kiedyśmy spali, to uczniowie przyszli i tam wykradli te zwłoki. A ci kapłani oprócz tego, że żołnierzom dali sporo pieniędzy, no to uspokoili ich, że gdyby ta rzecz doszła do uszu namiestnika, to my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Kłopot był niemały, bo w, w, w rzymskim wojsku za zaśnięcie na warcie to groziła kara za ćwiczenia na śmierć batogami. W związku z tym kłopot mógł być niemały, więc na wszelki wypadek ciekaw jestem, w jaki sposób arcykapłani pomówili z namiestnikiem. Myślę, że y, przy użyciu brzęczących argumentów, y, dlatego że nie ma takiej bramy, której by nie przeszedł osioł obładowany złotem, ale to o to mniejsza, proszę Państwa, bo co z tej Ewangelii wynika, jeżeli wysłuchać jej ze zrozumieniem? No, mogą się zrodzić podejrzenia czy po tej naradzie to ten cały judaizm to nie jest jeden wielki przekręt. No i jak tu uprawiać ekumenizm? To przecież nawet przez grzeczność trzeba udawać, że się przyjmuje za dobrą monetę to, co partner o sobie mówi. No i jak już się przyjmuje za dobrą monetę, to już jest katastrofa. Także tutaj, żeby uniknąć tych dysonansów poznawczych, to najlepiej by było zamknąć kościoły, no ale jeszcze rząd się waha. Proszę Państwa, mówiąc nawiasem, to yy, o ile sprawa pana Obajtka jak gdyby przycichała, bo tam on się do niezawisłego sądu odwołał, tam się nawet sąd tam jakieś zabezpieczenie powództwa zrobił, no w związku z tym Żydowska Gazeta dla Polaków trochę spuściła z tonu, ale za to mamy nową aferę. Otóż Stolica Apostolska skarciła arcybiskupa Głodzia i biskupa Janiaka. Nie wolno im zamieszkać na Banicje zostali skazani, nie wolno im mieszkać na terenie dotychczasowych swoich diecezji, tylko muszą gdzieś się wynieść. No i jeszcze muszą zapłacić sztraf na rzecz Fundacji Świętego Józefa. Proszę Państwa, no chciałbym się na chwilę zatrzymać nad tą fundacją, bo to wydaje mi się przedsięwzięcie trochę kontrowersyjne. Otóż ta fundacja ma gromadzić środki i wypłacać odszkodowania dla... Ofiar molestowania seksualnego przez księży. Wydaje mi się, że to podwójnie niemoralne jest i niemądre. Niemoralne jest dlatego, że za różne łajdactwa, których się dopuszczali jacyś księża, mają zapłacić parafianie Bogu ducha winni, bo ta, środki do tej fundacji są gromadzone z wpłat. Proboszczów, proboszczowie są zobowiązani do tego, żeby tam wpłacać odpowiednie sumy, a skąd proboszczowie mają te pieniądze? No przecież od parafian. Także parafianie są pośrednio obciążani odpowiedzialnością materialną za łajdactwa, jakich dopuszczają się niektórzy księża, co zachęca. Tych łajdaków do tego, żeby tam sobie pomolestować za darmo, bo przecież oni żadnej odpowiedzialności materialnej za to nie ponoszą. Po drugie, to, że taka fundacja istnieje, to szalenie zachęca rozmaitych filotów żeby sobie przypominali, jak to tam im ksiądz wsadził rękę pod spódnicę. No i dla świętego spokoju Kościół te pieniądze im wypłaca, żeby im tu złotym plastrem zalepić usta wymowne. Nie wszyscy sobie przypominają autentyczne wydarzenia, bo przypomnę takiego filuta, który stał na czele fundacji Nie bzykajcie się, to on razem z moją faworytą Joanną, wielce czcigodną Joanną Szejryg Wielgus, pojechał do Rzymu i tam nawet u papieża na audiencji był papież z tego wzruszenia go w rękę pocałował, a potem się okazało, że on... Wcale nie był molestowany, jak mu się bliżej przyjrzano, tylko chciał jednego księdza zoperować na jakąś tam sumę. Także rozmaicie z tym bywa. No ale przede wszystkim chodzi o to, że obciążanie bogoducha winnych parafian tutaj odpowiedzialnością za cudze wydaje mi się niemoralne. I dlatego uważam, że ta Fundacja Świętego Józefa powinna być zlikwidowana, dlatego że wyobrażam sobie, jak Święty Józef tam się musi zżymać, że musi firmować takie jakieś dziwne rzeczy. Proszę Państwa, tymczasem w Sejmie trwają przygotowania do y, głosowania nad, ratyfika nad ratyfikacją krajowego planu odbudowy. Przypomnę o co chodzi, otóż tam Polska ma dostać około 58 y, miliardów y, złotych, z czego tam niecała mniejsza połowa, jak to się mówi. To mają być subwencje z Unii Europejskiej, a większa połowa to mają być pożyczki. A skąd się wezmą te pieniądze? A no Unia Europejska, znaczy Komisja Europejska w imieniu Unii Europejskiej pożyczy 750 miliardów euro. No to bardzo to przypomina koncepcję, którą przedstawił w swoim czasie stary finansowy żydowski grandziarz, żeby Unia Europejska wyemitowała wieczyste obligacje, których by nie musiała wykupywać jako wieczystych, ale musiałaby płacić wieczyste procenty. No więc wygląda na to, że za pośrednictwem Komisji Europejskiej. 500, 500 milionów Europejczyków zostanie sprzedanych w niewolę. Lichwiarskiej międzynarodówce. No z tego powodu i z innych powodów, Solidarna Polska, która jest przecież członkiem Zjednoczonej Prawicy, uczestnikiem Zjednoczonej Prawicy, zaczyna się bisurmanić, bo powiada, że to jest amputacja suwerenności, i tak dalej, i tak dalej. No a Konfederacja jeszcze dodaje do tego, że. Przy tej okazji Unia Europejska chce przemycić unijne podatki, co jest dodatkowym uszczupleniem suwerenności państwowej, no ale to tego się można było, proszę Państwa, spodziewać, kiedy w 1993 roku wszedł w życie traktat z Maastricht. Przypomnę, ja się powtarzam, ale no, warto takie rzeczy przypominać. Otóż przed wejściem w życie traktatu z Maastricht. Współpraca europejskich państw odbywała się w formule konfederacji, to znaczy związku państw. Traktat z Maastricht zmienił tę formułę w sposób zasadniczy, zlikwidował formułę konfederacji i wprowadził formułę konfederacji, czyli państwa związkowego. No i to, jak państwa związkowego, to państwo związkowe polega na tym, że suwerenność poszczególnych bantustanów jest właśnie wypłukiwana no i o tym trzeba było myśleć w 2003 roku bo teraz to już są tylko konsekwencje no ale rządowi zależy na tym, bo to prestiżowo jest zaangażowany w to, zależy na tym, żeby ta ratyfikacja się dokonała. No ale jak tu się ma dokonać, kiedy Solidarna Polska się zapowiada, że się wyłamie z dyscypliny? No to tutaj nadzieja w lewicy, bo lewica to oczywiście pan Czarzasty powiedział, że no, trzeba... Jak dają pieniądze, to trzeba brać i nie kwitować i tak dalej. No jasne, pan czarzasty zawsze tak robił, więc to nic nowego tutaj, ale również obóz zdrady i zaprzaństwa, to znaczy najtwardsze jądro obozu zdrady i zaprzaństwa w postaci Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej też ma potężny dysonans poznawczy, bo oni tutaj uwodzą swoich wyznawców, gdy są europejsami i tak dalej. Jak by mogli głosować przeciwko subwencjom takim tutaj na krajowy plan odbudowy w, tam, w każdym razie tam uzależniali to i PSL uzależniał ewentualne poparcie od spełnienia ich warunków, bo wiadomo pierwszy koryto wylewa się zawsze dla świń, ale naczelnik państwa tutaj Wiedząc, że są przyparci do ściany, że takiego dużego manewru nie mają, bo to na to zwrócił uwagę nie kto inny, tylko sam w Łodzi mieści Muszę być, że no, wyborcy ich z tej koalicji obywatelskiej nie zrozumieliby takiego głosowania przeciwko, więc mają potężny sens poznawczy, no i jesteśmy bardzo tutaj ciekawi, jak to ta sprawa zostanie załatwiona, ale to już pewnie po świętach wielkanocnych, dlatego że konsultacje społeczne, tam podobno Lewica przeprowadzała konsultacje społeczne, one się mają zakończyć 2 kwietnia, no a potem już są no święta, więc cały kraj oprócz tego, że będzie zamknięty, to jeszcze dodatkowo zapadnie wyrywane, no i dopiero po świętach. To wszystkie, te wszystkie wątpliwości wyjaśnią. Ja korzystając z tego życzę Państwu y, mimo wszystko wesołych świąt, no i liczę na to, że spotkamy się y, po świętach, nie wiadomo czy w Polsce otwartej, czy w Polsce zamkniętej.